Szanowne panie i panowie nauczyciele, drogie dzieci, dzisiaj przeżywamy wielki dzień, koniec roku szkolnego, albo jeszcze lepiej początek wakacji. Dzisiaj jest wręczenie świadectw. Dzisiaj jest wyjątkowe zakończenie roku szkolnego, bo rok szkolny był wyjątkowy. Był krótki, chociaż trwał 10 miesięcy. Krótki, bo tylko do półrocza i kilka tygodni po feriach uczęszczaliście do szkoły. Pozostały czas to czas, gdzie przebywaliśmy w większości w domach i tam realizowaliśmy w specyficznych warunkach naukę szkolną. Za to wszystko chciałem podziękować. Za to, że w tych ekstremalnych warunkach przyszło nam realizować zajęcia szkolne, program i za to, że spełniliście ten obowiązek celująco. Zarówno nauczyciele, jak i uczniowie bardzo dobrze sprawili się, zdobywając wiedzę, pogłębiając swoją wiedzę i umiejętności, podczas gdy panują nadal jeszcze warunki pandemii. Zagrożenie epidemiczne zmusiło nas, żebyśmy pozostali w domach, żebyście wy, drogie dzieci, nie uległy zachorowaniom. Podjęto taką decyzję, żeby rzeczywiście większość ludzi została w domach. I dlatego te warunki, jakie tutaj musiałyście realizować w tych warunkach swój obowiązek, były wyjątkowe. Staraliśmy się jak tylko można, żeby zapewnić Wam dobre warunki. Pozyskaliśmy środki, zakupiliśmy laptopy, które przekazaliśmy. Nadal jeszcze realizujemy taki program, żeby jeszcze dokupić laptopów, żeby zostały one przekazane. Żeby polepszyć jeszcze Wasz potencjał do realizowania tego zadania. To wyjątkowy czas, drogie dzieci, drodzy nauczyciele. Zaczynamy wakacje, które też w pewnym sensie ograniczają naszą swobodę, ale mimo wszystko myślę, że te wakacje będą cudowne, wyjątkowe i niepowtarzalne. Dziękując zarówno nauczycielom, jak i Wam, drodzy uczniowie, za dobry rok szkolny. Myślę, że pomimo tych problemów, o których tu wcześniej mówiłem, Wasza mądrość, Wasze umiejętności weszły jeszcze na wyższy poziom wtajemniczenia. Chciałem podziękować, pogratulować za ten wysiłek, za zaangażowanie Wam wszystkim, wierząc w to, że pomimo tych trudności nie zmarnowaliśmy tego czasu. Wakacje, które się zaczynają, myślę, że będą słoneczne, pełne przygód. Proszę Was, żeby były one też bezpieczne. To w dużej mierze od Was zależy.
Chciałem podziękować także pracownikom niepedagogicznym, którzy w tym roku szkolnym również przyczynili się do tego, żeby nasze szkoły wypiękniały, a myślę, że nadal jest jeszcze dużo do zrobienia i że ten czas wakacji będzie również twórczy. Życzę, żeby to było czas na odpoczynek, żeby to był czas na przemyślenia, żeby to też, drogie dzieci, był czas na to, żebyście umiały i chciały pomagać swoim rodzicom. Życzę Wam cudownych wakacji i dziękuję za naprawdę, naprawdę dobry, piękny rok szkolny, który się kończy, a kończy się w roku jubileuszowym istnienia Włodowic. Ten rok został uznany za rok 800-lecia Włodowic. Z tego też powodu chciałem wszystkim absolwentom naszych szkół, zarówno w Rudnikach, jak we Włodowicach, przekazać taki upominek w postaci pięknego albumu, który każdy z tych absolwentów szkół otrzyma. Chciałem Wam życzyć, żeby w roku jubileuszowym wszystkie Wasze marzenia, Wasze pragnienia, Wasze dążenia się spełniały. Wszystkiego dobrego, wspaniałych wakacji. Dziękuję.